Witajcie kochani bardzo serdecznie, z tej strony Łukasz Cichocki, ekspert afiliacji MoneyGenius. To, co pokazuję Wam teraz na ekranie mojego komputera, to jest folder sieci partnerskiej, czyli folder osób, które się zarejestrowały bezpośrednio z mojego polecenia do biznesu, które pozyskałem do biznesu. Słuchajcie, jeśli działacie w networku, to z całą pewnością pamiętacie ten wspaniały moment, kiedy z waszego polecenia zarejestrowała się pierwsza osoba. Jest to coś naprawdę niesamowitego, ponieważ no, jest to taki pierwszy sygnał, że to, co robicie, przynosi efekty. Ja doskonale pamiętam ten moment, byłem niesamowicie zadowolony, dostałem takiego mega kopa do działania, to było już ponad rok temu tak naprawdę. No teraz sytuacja się odwróciła diametralnie. Zobaczcie, pierwsza osoba była mega dawno temu. Tych osób rejestruje się już do mnie sto miesięcznie. Przybywa mi sto nowych osób miesięcznie. W związku z tym, no ciężko to nazwać, że ja pozyskuję te osoby, to raczej osoby się do mnie wpisują, ponieważ już słyszały o mnie, obserwują mnie w social media, Instagram, Facebook, YouTube i zainteresowanie dołączeniem do moich struktur jest ogromne. W związku z tym, słuchajcie, chciałbym wiedzieć, kim jesteś, jeśli chcesz do mnie dołączyć, ponieważ no MoneyGenius to nie jest już jakiś taki nie wiadomo jaki projekt, jest to solidna marka w internecie, która naprawdę pozamiatała i jeśli chcesz dołączyć do najlepszych, to bardzo Cię proszę, zobacz na samym dole mojej strony łukasz cichocki kropka com zamieściłem ankietę współpracy. Jest to bardzo krótka ankieta, ona zajmie Ci dosłownie pięć minut. Proszę Cię, żebyś odpowiedział na kilka pytań po to, abym mógł dopasować ten biznes jak najlepiej do Ciebie, ponieważ na pewno chcesz dostać plan skrojony na miarę. Mi też bardzo na tym zależy, że jeżeli dołączysz do mnie, to już w pierwszym miesiącu będziesz mógł pochwalić się świetnym wynikiem, ponieważ da to naprawdę mega wartość nie tylko Tobie, ale także mi, ponieważ dzięki temu, że ja przekazuję Tobie moją wiedzę, Ty osiągasz świetne efekty, jeszcze lepsze zdanie pójdzie na mój temat po internecie. Na tym mi oczywiście zależy, ponieważ no, tutaj pracujemy na bazie marki osobistej, dlatego proszę Cię, wypełnij tą prostą ankietę, powiedz mi, kim jesteś, przedstaw się, daj mi znać, gdzie o mnie usłyszałeś, czy to był Facebook, Instagram, może jakaś reklama, wyszukiwarka, może się znamy, daj mi znać proszę, również jeśli ktoś zarekomendował Tobie moją osobę.
Czym się zajmujesz na co dzień, ponieważ pewnie jeśli szukasz jakichś dodatkowych źródeł zarabiania, alternatywnych źródeł zarabiania, jak internet, być może pracujesz na etacie. Ja na przykład, no właśnie pracując na etacie, szukałem sobie dodatkowych źródeł dochodu, no i tak trafiłem na pracę online. Daj mi znać proszę, dlaczego chciałbyś zarabiać online. Może już zarabiasz, ale nie masz mentora. Daj mi znać, ponieważ no, często nowe osoby, jeśli dołączają do jakichś M L M-ów, zostają rzucone na głęboką wodę, dostają mentora albo pseudomentora, który nie potrafi dostrzec, w czym ta osoba ma problem, no to niestety, ale taka osoba sobie nie poradzi. Dlatego daj mi znać, jeśli potrzebujesz osobę, która cię poprowadzi, pomogę ci jak najbardziej rozbujać twój biznes online. Zrobimy audyt, czym ty się zajmujesz, co trzeba poprawić. Zrobimy taki plan działania konkretnie, który wprowadzimy w życie, no i osiągniemy tym samym sukces oboje. W jakim czasie chcesz zmienić swoje życie? Bardzo realnie proszę zaznacz, ponieważ sukces nie przychodzi w dzień czy w dwa dni. Daj sobie trzy miesiące przynajmniej, ale jeśli zaznaczysz te trzy miesiące, to nastaw się na mega intensywną pracę dzień w dzień, przynajmniej te dwie trzy godziny dziennie, codziennie, także w weekendy siedzimy przy kompie i ciśniemy. Jeśli dasz sobie pół roku, jest to jak najbardziej realne do zrobienia, pracując na etacie, pracując dodatkowo w internecie. Pół roku to jest naprawdę bardzo realny termin. Jeśli dasz sobie minimum rok, pracując ze mną, gwarantuję Ci, że jeśli będziesz szedł krok po kroku, tak jak ja szedłem, a ja mówię Ci, co po kolei robiłem, no to osiągniesz na pewno takie wyniki jak ja, a życzę Ci, żeby one były jeszcze lepsze. Będziemy nad tym naprawdę mega intensywnie pracować. Czy masz już jakieś doświadczenie w marketingu albo w biznesie? Jeśli nie masz, daj mi znać, ponieważ tu jest bardzo ważne, żebyśmy potrafili dopasować język do Ciebie. Jeśli nie masz doświadczenia, no to muszę mówić do Ciebie tak, jakbyś tego doświadczenia faktycznie nie miał, to muszą być mega podstawy. Jeśli już pracowałeś w jakimś biznesie, jeśli masz podstawy marketingu, networku, jeśli działałeś w jakichś M L M-ach, programach partnerskich, innych programach internetowych, daj mi znać, wtedy nie będę do Ciebie mówił jak do osoby początkującej, ponieważ Ty już podstawy masz. Wtedy będziemy konkretnie mówić, jak tutaj zrobić ten biznes tak, żeby przynosił jeszcze wyższe dochody. Co sprawia Ci największą trudność? To jest bardzo ważne, żebyśmy określili, w czym jest problem. Wtedy możemy konkretny plan działania wprowadzić. Może, nie wiem, brakuje Ci czasu na przykład. Daj mi znać, ponieważ to jest problem naprawdę wielu osób. To jest problem, z którym ja sobie bardzo długo nie mogłem poradzić. Pracowałem już w tym internecie, ale nie miałem żadnego czasu wolnego, ponieważ ciągle siedziałem przy kompie, nie wiedziałem, co zrobić.
Problemem było to, że moje działania były niezautomatyzowane. Oczywiście nie wszystko automatyzujemy, ale to, co można zautomatyzować, ja sugeruję automatyzować. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, daj mi znać, wprowadzimy automatyzację u Ciebie. Zyskasz naprawdę czas dla siebie, dla rodziny, niesamowita wartość. Daj mi znać, jakim modelem jesteś zainteresowany, jakim modelem współpracy, zarabiania. Osobiście polecam sposób zarabiania pasywny plus marketing, czyli marketing i tak robimy w tym internecie, nie kosztuje to, często nie kosztuje to nic. Jeśli masz, jeśli dysponujesz jakąś kwotą, świetnie, ale wszystko z głową. Pamiętaj, że jeśli można coś robić za free, robimy to za free. Ale kolejna sprawa, myśl też o budowaniu dochodu pasywnego. Co to jest dochód pasywny? Dochód pasywny jest to dochód, który uzyskujesz tak naprawdę bez swojej pracy, ale nie od razu. To jest też, żebyś nie myślał, że to jest tak, że wejdziesz sobie w jeden dzień, dochód pasywny zbudujesz. Nie. Najpierw pracujemy ciężko, po to, żeby kiedyś móc pracować mądrze. Najpierw my ciśniemy, a potem to pieniądze pracują na nas. Pieniądz robi pieniądz i to jest piękne i taki sposób działania ja osobiście rekomenduję. Ale jeżeli nie masz ani grosza, naprawdę ani grosza na start, masz jakieś długi, kredyty, pożyczki pobrane, nie wiesz, jak się z tego wydostać, to proponuję Ci totalnie darmowy sposób działania w internecie oparty tylko na marketingu, czyli na Twojej pracy, na tym, że będziesz cisnął po etacie swoim dodatkowo w internecie. Będziesz budował swoją markę, pokażę Ci, jak to zrobić, dam Ci dostęp do moich materiałów, wideo, P D F-ów, do materiałów, których nie publikuję nigdzie w internecie. Dostaniesz je dla siebie. Wtedy nawet nie mając żadnego budżetu albo mając bardzo niski budżet, osiągniesz świetne wyniki bardzo szybko. Jeśli zarabiasz już w internecie, daj mi o tym znać. Być może potrzebujesz mentora, który rozwiąże Twoje problemy, których nie potrafi rozwiązać mentor, którego masz obecnie. Daj mi znać, pomogę Ci w tym. Napisz mi też, dlaczego powinienem właśnie z Tobą podjąć współpracę. Mam nadzieję, że coś fajnego tutaj napiszesz. Podaj mi swojego maila i jeśli przeczytasz regulamin, to zaznacz, że przyjąłeś go do wiadomości. Wyślij ankietę i wtedy zapoznam się z nią, dam Ci znać tak szybko, jak to będzie tylko możliwe. Mam nadzieję, że to będzie dobra współpraca. Życzę Ci dobrego dnia i pamiętaj, że w życiu masz to, na co się odważysz. Pozdrawiam serdecznie, hej.